Sprzedajesz mieszkanie i chcesz zarobić jak najwięcej. To nie rób tych trzech rzeczy. Serio, to kosztuje ludzi dziesiątki tysięcy złotych. 99% ludzi ustala cenę z głowy albo dlatego, że sąsiad sprzedał za tyle. A może sąsiad się tylko przechwalał, w efekcie miesiącami zero zainteresowania. Dobrze ustawiona cena to szybka sprzedaż i lepsza pozycja negocjacyjna. Zdjęcia robione kalkulatorem, opisy typu ładne mieszkanie blisko sklepu, ludzie scrollują dalej. Masz 3 sekundy, żeby złapać uwagę kupującego. Ogłoszenie musi robić robotę. Kolejna rzecz, samodzielna sprzedaż bez przygotowania, czyli bez planu, bez negocjacji, bez strategii. Kupujący to wyczuwają i tną cenę. A ty albo się zgadzasz, albo zostajesz z mieszkaniem na zimę. Sprzedaj mądrze, nie tanio. Obserwuj mnie, pokażę Ci, jak zrobić to dobrze i nie stracić na starcie. Zanim sam wrzucisz ofertę, poczekaj. Lepiej wcześniej zadzwonić i porozmawiać z osobą znającą rynek, niż spalić swoją ofertę.